Dzień dobry, kłaniam się, Mariusz Szczygieł. Wydaje mi się, że w tym trudnym czasie warto czasami swoje myśli oddać literaturze. Ja chętnie oddaję te myśli literaturze czeskiej, a nawet ją wydaję, bo w wydawnictwie Dowody na Istnienie jest taka seria, która nazywa się Stehlik. Stehlik to po czesku znaczy szczygieł. I właśnie w niej wyszła książka Ivany Myškovej Białe zwierzęta są bardzo często głuche. Ivana Myšková pisze surrealistyczne opowiadania, to, to znaczy zaczyna się wszystko bardzo realistycznie i nagle bohaterowie się orientują, a nawet może się nie orientują, że są w jakimś surrealizmie, trochę jak my dzisiaj. Centralną metaforą tej książki jest mm, figura białego jelenia, który to jeleń e, włożył w młodości głowę do starej opony i do końca życia nie mógł się z niej uwolnić. No i taką, taką, takiej, takiej niewoli zażywa większość bohaterów Ivany Myškovej. To trochę też jakby o nas z głowami w starej oponie. No cóż można z tym zrobić? Ivana Myšková daje różne literackie rady. Na przykład można wystawać nago w oknie. Może to pomoże, żeby się uwolnić. Albo wyjść na spacer z żabą na smyczy. Jak się to robi, przeczyta jedna z moich ulubionych aktorek, Maria Maj. Życzę przyjemnego odbioru.
Ivana Myšková, Kobieta z żabą. Nie mogłam pozbyć się wrażenia, że musi znakomicie jeździć na strusiach. Ivana Myšková, zwlekanie. Latem w parku spotykam kobietę. Dopóki jest ładna pogoda, siada od tak na trawie albo na kocu, obok niej stoi puste terrarium, a w trawie podskakuje żaba. Ze zwierzętami w moim życiu jest tak samo jak z torebkami. Z torebkami, mieszkaniami albo z wykształceniem, powiedziała, kiedy ostrożnie zapytałem o to terrarium i o tę żabę w trawie. Ja zawsze chciałam mieć psa. Wszystko jedno jakiego. Spaniela, terriera, doga. Chciała pani mieć psa, a ma żabę? Nie interesowało mnie, jakiego psa y, nigdy nie miała. Interesowało mnie, dlaczego ma żabę. Tylko że ja zawsze mieszkałam w mieście, w domu bez ogródka, z widokiem na brudne podwórko. Zawsze w zbyt małym mieszkaniu, a pies? To było niemożliwe. Pan wziąłby sobie psa do małego mieszkania?
Musiałem przyznać, że nie. Przyznałem, że mam kota. Nie, no, tak bym nie mogła. Skoro nie pies, to też nie kot. Skoro nie kot, to też nie świnka morska. Skoro nie świnka morska, to też nie chomik. Skoro nie chomik, to też nie myszoskoczek. No. Wie pan, ja całe życie marzyłam, żeby coś umieć porządnie. Znać chociaż jeden język obcy. Tylko że nigdy nie poszłam na studia. To by było piękne. Mieć psa i znać język obcy. Jeden język by wystarczył. I wystarczyłby również jeden pies. Ale niech pan spróbuje uczyć się po nocach i przy tym wyprowadzać psa. Tak się nie da. Po nocach się uczyć i po nocach wyprowadzać. To musiałby pan mieć tych nocy więcej niż dni. Musiałby pan mieć w życiu same noce. Zna pan jakiś język obcy? Odpowiedziałem, że tak, jeden bardzo dobrze, a w tym drugim się dogadam. No, widzi pan. Pan to ma dobrze. Ja się nie dogadam w żadnym. A właściwie to nawet bym nie chciała, bo przecież chciałam znać porządnie przynajmniej jeden język. Czytać w nim, pisać i mówić tak samo jak w swoim, a, a nie tylko się dogadać. To nie jest porządnie. A później chciałam mężczyzny mądrego, dobrego i żeby na niego można było z przyjemnością popatrzeć. Żaden jednak nie miał tego wszystkiego. No to w końcu chciałam mieć chociaż torebkę skórzaną, dobrej jakości, najlepiej markową, włoską. Ale zawsze, zawsze kupowałam sobie tylko podróbki ze Skaju, powiedziała mi ta kobieta z żabą. Przepraszam, powinnam ją jeszcze trochę przewietrzyć. I przypięła żabie do maleńkiej obróżki maleńką smyczkę.